Gdy zęby mają zbyt żółty odcień, z pomocą przychodzi nam Photoshop. By je wybielić, powiększamy zdjęcie Ctrl+ i wybieramy z palety narzędzia Lasso. Teraz dokładnie tworzymy obrys wokół zębów. Gdy zaznaczymy cały obszar, wybieramy obrazek, dopasuj, barwa nasycenie. W nowo otwartym oknie wybieramy żółcie, ponieważ nasze zęby mają odcień żółty. Ustawiamy nasycenie nieco w lewo, a jasność w prawo. Teraz możemy przejść w kolor podstawowy i dopasować suwakami odcień bieli. Pomniejszamy obrazek Ctrl- i klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, zaznaczamy opcję odznacz.